Normal to... Zabijam go. Ohoho! A i tak przegrałem. O kurwa, Rammus O P jest. Nie gadaj, że top dwa znowu, kurwa no.
Follow my voice. Put your game on. Star Guardians are in it to win it. I can do this.
Nie, niepotrzebne. No i dlatego Prismatic Ticket jest kurwa lepszy. Let's go. G G's? Let's go! Możemy kończyć! Możemy kończyć tego streama! W takim akcencie. Aaaa! Pytajnik? No co kurwa, zrolowałem po Poppy dwa. Po Poppy trzy. Jestem z ciebie zadowolony, bo dobrą rolkę zrobiłem, bo holdowałem wszystko, co trzeba było, nawet moim autem mogła być Ahri trzy. Chłop wygrał grę na platynie i się cieszy? Chuj wam w dupę, kurwa. Się będziecie śmiali z mojego sukcesu. To jest mój największy sukces w karierze zawodowej, wygrana tej gry. Zmieniam się teraz w Master Yi i spierdalam. Do potem. Normal to... Właściwie kurwa coś mi nie pasowało z tymi graczami. Coś byli za słabi. Czy ja zagrałem dwa normale?